Ponad pięćdziesiąt tysięcy kibiców na Stadionie Śląskim. Świetny mecz Ruchu z Widzewem. Jagiellonia Białystok coraz bliżej Mistrzostwa Polski. Górnik Zabrze lepszy od aktualnego mistrza, a Filip Marchwiński ratuje Lecha Poznań. Cześć, ja nazywam się Krzysztof Sendecki, a to są top momenty dwudziestej dziewiątej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. Tu zobaczycie wszystkie gole z minionego weekendu. Zaczynamy w Kielcach. Broniąca się przed spadkiem Korona w świętej wojnie, jak nazywają tę rywalizację kibice obu klubów, mierzy się z Radomiakiem Radom. I już w jedenastej minucie Luka Vušković jest bliski strzelenia gola samobójczego. No nie do końca wiadomo, co chciał w tej sytuacji zrobić siedemnastolatek wypożyczony z Tottenhamu. To, co nie udało się w jedenastej, udało się w dziewiętnastej minucie. Vušković pakuje piłkę do własnej bramki. Korona prowadzi z Radomiakiem jeden do zera. Goście ruszają do odrabiania strat, ale gospodarze wyprowadzają zabójczą kontrę. Podgórski podaje do Trejo, a Dany Trejo na raty pokonuje Gabriela Kobylaka. Po drugim golu Meksykanina w tym sezonie ekipa z Kielc prowadzi już dwa do zera. Po przerwie swój koncert kontynuuje Trejo. To jego akcja, strzał i dobitka Jewgenija Szykawki trzy do zera. To szóste trafienie napastnika Korony w tym sezonie. Radomiak, przegrywając już trzema golami, próbuje zmniejszyć straty, ale Xaviera Dziekońskiego nie udaje się pokonać. Za to na dwie minuty przed końcem Szykawka kompletuje dublet. Korona Kielce rozbija Radomiaka Radom cztery do zera i to bardzo cenne trzy punkty w kontekście walki o utrzymanie, mimo że Kielczanie po tej kolejce wciąż są w strefie spadkowej. Przenosimy się do Częstochowy. Mistrz Polski Raków podejmuje ekipę Górnika Zabrze, czyli najlepiej punktującą drużynę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Goście już w jedenastej minucie mają świetną okazję do objęcia prowadzenia, ale Lorenz Ennali zatrzymany przez Duszana Kuciaka. Doświadczony słowacki bramkarz w trybie awaryjnym został ściągnięty do Częstochowy, bo w Rakowie plaga kontuzji wśród golkiperów. Mistrzowie Polski odpowiadają w dwudziestej piątej minucie. Stratos Svarnas trafia w słupek, a Papanikolaou tylko w boczną siatkę. Chwilę później Ennali w starciu z Kuciakiem i Tomasz Musiał wyciąga czerwoną kartkę. Bramkarz Rakowa wyrzucony z boiska, ale mamy analizę V A R i zmianę decyzji. Nie ma faulu, a więc nie ma też czerwonej kartki. Gramy dalej. W drugiej połowie przewagę mają gospodarze, ale strzały Otieno i Crnaca przechodzą obok słupka. Ante Crnac przegrywa też pojedynek z Danielem Bielicą.
Raków gola nie strzelił, a od pięćdziesiątej siódmej minuty jest o to o wiele trudniej, bo drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartkę otrzymuje Janis Papanikolaou. Mistrzowie Polski grają w dziesiątkę, mimo to Crnac ma kolejną fenomenalną okazję, ale znów fantastycznie interweniuje Bielica. Wow, Górnik wciąż z czystym kontem. W meczu do ataku ruszają Zabrzanie i tuż przed ostatnim gwizdkiem Duszan Kuciak ma dużo pracy. W dziewięćdziesiątej drugiej minucie Erik Janża i Sebastian Musiolik, były piłkarz Rakowa, strzela gola w doliczonym czasie gry. Górnik Zabrze wyszarpuje zwycięstwo, pokonuje mistrza Polski. To pierwsza porażka Rakowa u siebie w tym sezonie. Piłkarze Jana Urbana wyprzedzają Raków w tabeli. Wielka radość Lukasa Podolskiego, który nie mógł zagrać w tym meczu. Górnik notuje rewelacyjną rundę wiosenną i włącza się do walki o Mistrzostwo Polski. Obchodząca siedemdziesiątą szóstą rocznicę powstania Pogoń Szczecin mierzy się z Piastem Gliwice i niespodziewanie w jedenastej minucie to podopieczni Aleksandra Wukowicza obejmują prowadzenie. Tomasz Huk pokonuje Valentina Cojocaru. Piast nie wygrał z Pogonią w jedenastu kolejnych spotkaniach, ale w Szczecinie postanawia przerwać tę serię. Jorge Felix i dwa do zera. Hiszpan do asysty przy pierwszym golu dokłada piękne trafienie. Po dwudziestu minutach konsternacja w Szczecinie, portowcy przegrywają już zero dwa. Gospodarze próbują odpowiedzieć, ale Kamil Grosicki najpierw uderza obok słupka, a później jego strzał w świetnym stylu broni Franciszek Plach. Po przerwie Piast mądrze się broni, Pogoń bije głową w mur. Wreszcie jednak tuż przed końcem po analizie V A R rzut karny po faulu na Linusie Wahlqviście. Piłkę na jedenastym metrze ustawia Kamil Grosicki. Grosicki pudło, pomylił się reprezentant Polski, nie ma gola. To druga jedenastka zmarnowana przez Grosika w tym sezonie. W doliczonym czasie gry przez chwilę kibice portowców w końcu mogą się cieszyć, bo do siatki trafia Efthymis Koulouris, ale wcześniej Grosik był na spalonym. Gol nie zostaje uznany i mecz w Szczecinie kończy się porażką Pogoni z Piastem Gliwice zero dwa. Portowcy nie wykorzystali szansy na awans na podium. Rekord frekwencji w dwudziestym pierwszym wieku na Stadionie Śląskim zasiadło ponad pięćdziesiąt tysięcy kibiców świętujący sto czwartą rocznicę powstania klubu Ruch Chorzów w Kotle Czarownic gra z Widzewem Łódź. Gospodarze rozpaczliwie potrzebują punktów, ale zaczynają w najgorszy możliwy sposób. Bartłomiej Pawłowski zostawia piłkę i Luis da Silva już w drugiej minucie daje prowadzenie gościom. Wielka radość prawie dwudziestu tysięcy fanów Widzewa, którzy wybrali się na to spotkanie z Łodzi. A to już kolejna akcja Pawłowskiego, strzał i poprzeczka, ależ wcześniej też interwencja Dante Stipicy.
Kapitalny mecz rozgrywa Pawłowski, a Widzew ma przewagę. Jednak w dwudziestej pierwszej minucie Łukasz Moneta powinien wyrównać, tyleż potężny, co niecelny strzał. Ma czego żałować zawodnik niebieskich. Na początku drugiej połowy znów doskonała okazja do wyrównania, tym razem Wójtowicz źle przyjął piłkę i Rafał Gikiewicz ciągle niepokonany. A jak wiadomo, niewykorzystane sytuacje się mszczą. Stępiński nie najlepiej do Stypicy, który stara się uratować piłkę, ale podaje ją pod nogi Jordiego Sancheza. Widzew prowadzi już dwa do zera, ależ fatalny błąd bramkarza Ruchu. Szósty gol Jordiego w tym sezonie. Gospodarze jednak nie rezygnują. Akcja dwóch rezerwowych, Adam Wlkanowa do Miłosza Kozaka i pierwszy gol Kozaka w obecnych rozgrywkach. Kwadrans przed końcem, jest już tylko jeden do dwóch. W doliczonym czasie gry kontuzja Patryka Sikory, który na noszach opuszcza murawę. Ale wcześniej w tej samej akcji mamy zagranie piłki ręką Josemy. Po analizie V A R rzut karny dla przyjezdnych. Bartłomiej Pawłowski pewnie z jedenastu metrów. Widzew podwyższa prowadzenie, jest trzy do jednego dla gości. Ale to nie koniec emocji, bo fantastyczną indywidualną akcją popisuje się Miłosz Kozak. Kozak zmniejsza straty. A jeżeli chcecie zobaczyć skrót z tego meczu z komentarzem tych genialnych jedenastolatków Zoi i Xaviera, to kliknijcie w prawym górnym rogu. Na naszym kanale znajdziecie też ich komentarz całego spotkania na Śląskim.
Kozak jest! Ależ teraz ta końcówka będzie dynamiczna! Teraz znowu jest kontakt!
Miłosza Kozaka!
Jednak Ruch nie ma już czasu na więcej po fantastycznym meczu przy pięćdziesięciu tysiącach kibiców. Ruch Chorzów przegrywa z Widzewem Łódź dwa do trzech i niebiescy są coraz bliżej spadku z Ekstraklasy. Lider P K O Bank Polski Ekstraklasy Jagiellonia Białystok przyjeżdża do Lubina na mecz z Zagłębiem. Od początku piłkarze trenera Adriana Siemieńca ruszają do ataku. Jesus Imaz trafia w poprzeczkę. Jaga się jednak nie zatrzymuje i w piętnastej minucie Christopher Norman Hansen zapewnia gospodarzom prowadzenie. Asysta Bartłomieja Wdowika już siódma w sezonie. W kolejnych minutach goście mają przewagę, ale kibice na kolejne gole muszą długo czekać. Miedziowi też mają swoje szanse, ale dwa strzały Kopacza i Nalepy w jednej akcji rewelacyjnie odbija Zlatan Alomerović. W drugiej połowie piłka do Kurminowskiego i wow, jak to obronił Alomerović! Genialna parada bramkarza Jagi. Zlatan Alomerović ratuje swoją drużynę w niesamowitych okolicznościach. Gdyby padł gol, sprawdzalibyśmy, czy nie było spalonego, ale tak czy inaczej warto obejrzeć powtórki tej interwencji. Kwadrans przed końcem, jednak akcja Jagiellonii. Hansen ma dublet, ależ precyzyjne uderzenie Norwega. Lider Ekstraklasy prowadzi dwa do zera, to już ósmy gol Hansena w sezonie. W dziewięćdziesiątej minucie Juan Munoz wreszcie pokonuje Alomerowicza, ale na więcej Zagłębia już nie stać. Miedziowi przegrywają z Jagiellonią Białystok jeden do dwóch. Jaga umacnia się na pierwszej pozycji w tabeli.
Na stadionie Cracovii, na którym swoje mecze rozgrywają zarówno piłkarze Pasów, jak też Puszcza Niepołomice, właśnie te dwie ekipy stają naprzeciw siebie. Cracovia w roli gospodarza, ale to goście w pierwszych minutach są groźniejsi, a najgroźniejsi oczywiście po stałych fragmentach gry. Po wrzucie piłki z autu Roman Jakuba trafia w słupek. W dziewiętnastej minucie Kamil Zapolnik poradził sobie z Bitrim, wykłada piłkę i Wojciech Hajda strzela swojego pierwszego gola w sezonie. Puszcza Niepołomice prowadzi z Cracovią jeden zero. Cracovia co prawda stara się doprowadzić do remisu, ale umówmy się, zbyt wielu sytuacji to sobie nie stwarza. W drugiej połowie pojawia się na murawie wracający po kontuzji Kamil Glik, ale to nie on, a Jani Atanasow strzela i broni Oliwier Zych. To najlepsza sytuacja gospodarzy, którzy ostatecznie przegrywają bardzo ważne starcie. Puszcza Niepołomice pokonuje Cracovię jeden zero, wydostaje się ze strefy spadkowej i wyprzedza Pasy w tabeli. Przedostatni w tabeli, ale ostatnio dobrze spisujący się Łódzki Klub Sportowy gra z walczącym o mistrzostwo, ale ostatnio spisującym się poniżej oczekiwań Lechem Poznań. Początek niemal wymarzony dla gospodarzy, ale Kajtejan nie korzysta z prezentu od Bartosza Mrozka i trafia tylko w słupek. Długo Beniaminek gra z Kolejorzem jak równy z równym, ale moment nieuwagi Michel Isak daje prowadzenie gościom z Poznania. Dziewiąta bramka Isaka. Lech prowadzi w Łodzi z Ł K S-em jeden zero. Tuż przed przerwą chwilę grozy na stadionie zasłabł Dani Ramirez i zawodnik Ł K S-u oraz były piłkarz Lecha opuszcza boisko na noszach. W doliczonym czasie pierwszej połowy jeszcze strzał Filipa Marchwińskiego broni Dawid Arndt. Po przerwie druga asysta w tym meczu Andersona i Filip Marchwiński podwyższa na dwa do zera. Wydaje się, że Kolejorz ma ten mecz pod kontrolą. Ale nic z tych rzeczy, rycerze wiosny walczą do końca. Karlström fauluje Balicza i mamy rzut karny. Jedenastkę pod nieobecność Daniego Ramireza na gola zamienia Kajtejan. Jego szósty gol i w Łodzi w pięćdziesiątej ósmej minucie jest już tylko jeden do dwóch. dziesięć minut później Thiago Seixas, który wszedł za Diego Ramireza pod koniec pierwszej połowy, w ekspresowym tempie dostaje drugą żółtą, a więc czerwoną kartkę. Beniaminek gra w dziesiątkę, ale niespodziewanie doprowadza do wyrównania. Asysta Tejana i trafienie Stipe Juricia dwa do dwóch. I to już doliczony czas gry. Joel Pereira z rzutu rożnego, Marchwiński broni Arndt i jeszcze raz Filip Marchwiński. To jego ósma bramka w rozgrywkach, dublet Marchwińskiego i Lech Poznań jednak wygrywa z Ł K S-em trzy do dwóch. Łatwo nie było, ale jakby na to nie patrzeć, Kolejorz jest trzeci w tabeli i zrównuje się punktami ze Śląskiem Wrocław.
Hit dwudziestej dziewiątej serii gier to starcie Legii Warszawa właśnie ze Śląskiem Wrocław, ale hit rozczarowuje, bo do przerwy kibice oglądają tylko jeden celny strzał autorstwa Marka Guala. Zaraz po przerwie Gual i poprzeczka. Minimalnie pomylił się były król strzelców Ekstraklasy. Na tablicy wyników wciąż zero do zera. W odpowiedzi lider klasyfikacji strzelców obecnego sezonu Erik Exposito broni jednak Dominik Hładun. Z podziału punktów w stolicy trochę bardziej zadowoleni piłkarze trenera Jacka Magiery. Śląsk utrzymał pozycję wicelidera. Poniedziałkowy mecz to starcie broniącej się przed spadkiem Warty Poznań ze Stalą Mielec w Grodzisku Wielkopolskim. Już w siódmej minucie Konrad Matuszewski daje prowadzenie gospodarzom. dziesięć minut później odpowiada Alvis Jaunzems, jest jeden do jednego. W trzydziestej ósmej minucie Adam Zrelak ponownie zapewnia Warcie prowadzenie. Ale jeszcze przed przerwą znów mamy remis na dwa do dwóch. Trafia niezawodny Ilja Szkurin. To trzynasta bramka napastnika Stali w tym sezonie. Po przerwie gra już tylko Warta na trzy do dwóch. Adam Zrelak to już dublet Słowaka. W czterdziestej dziewiątej minucie wynik zmienia się na cztery do dwóch dla Zielonych za sprawą Dawida Szymonowicza. W siedemdziesiątej pierwszej minucie Adam Zrelak kompletuje hat-tricka, aż siedem goli w Grodzisku. Warta rozbija Stal pięć do dwóch i oddala się od strefy spadkowej. W tabeli liderem Jagiellonia Białystok ma pięćdziesiąt pięć punktów, Śląski Lech o cztery mniej, na czwartym miejscu Górnik Zabrze. Przed Legią, Pogonią i Rakowem, w strefie spadkowej Korona Kielce, a także już w bardzo trudnej sytuacji Ł K S i Ruch. W trzydziestej kolejce w piątek Piast gra z Wartą, a Jagiellonia z Pogonią. W sobotę Górnik Ł K S, Śląsk Ruch i Widzew Raków. W niedzielę Radomiak zmierzy się z Zagłębiem, Stal podejmie Legię, a Lech Krakowie w poniedziałek mecz Puszczy z Koroną. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.